Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o przekłuciu, o które wiele osób pytało, mianowicie o industrialu. Nika zgodziła się na to przekłucie, opowie Wam o swoich przeżyciach związanych z tym przekłuciem, a ja opowiem Wam o całym procesie gojenia. Zanim przekłujemy, może porozmawiajmy chwilę na temat samego właśnie kolczyka i przekłucia. Czy już kiedyś miałaś to przekłucie?
Samego industriala nie, natomiast w chrząstce samej mam w tym momencie trzy, dwa kolczyki, w tym jeden się zgubił gdzieś.
A powiedz mi, jak przy, wspominasz przekłucie chrząstek swoich?
Osobiście bardzo źle wspominam te przekłucia, bo mam bardzo niski próg bólu i wszystko odczuwam tak ze dwa razy bardziej, dlatego no w każdym razie nie wspominam tego dobrze.
To wspaniale, ponieważ industrial jest jednym z boleśniejszych przekłuć. E, między innymi jest to spowodowane tym, że jedna sztanga długa łączy dwa przekłucia. Przekłucie jest wykonane prost, równolegle do chrzęści i sam czas gojenia jest przez to troszeczkę wydłużony. Zasadniczo chrząstki goją się około trzech do czterech miesięcy. Industrial może się goić pół roku, czasem i dłużej. Jest to również przekłucie, które no, niestety ma największe tendencje do ziarninowania i może również migrować. Także to są zagrożenia, powiedzmy, które warto mieć na uwadze i być świadomym tego, że mogą się pojawić. Na szczęście staram się wykonywać dosyć sprawnie przekłucia, więc postaram się jak najbardziej zminimalizować ten ból, a jeżeli będą jakiekolwiek problemy związane z gojeniem, po zagojeniu, zawsze możesz liczyć na moją pomoc.
Cieszę się bardzo.
W którym uchu chciałabyś mieć tego industriala?
W lewym.
Możesz mi pokazać, bo nie zawsze da się wykonać to przekłucie. Chciałbym zobaczyć i ocenić, czy damy radę. Drobne ucho, ale masz bardzo odpowiednią budowę do chrząstki, do wykonania tego przekłucia. Czasami sytuacja wygląda w ten sposób, że ta, ten fragment małżowiny chrzęści jest dosyć wypukły i sztanga odgniata się, tworząc odleżynę. I raz, że jest to utrudnienie samego procesu gojenia, dwa, wydłużasz sobie ten proces, a poza tym może dojść tutaj do powstania infekcji. Czasem obrąbek ucha jest bardzo płaski i też się nie da wykonać wtedy przekłucia. Można zrobić takiego półindustriala ewentualnie, ale u Ciebie wszystko wygląda tak ładnie, że kolczyk się zmieści. Co prawda będzie to dosyć krótki industrial, ale będzie wyglądał ładnie i helix nie będzie przeszkadzał w niczym. Zanim się przekłujemy, jeszcze chciałem się dowiedzieć, czy planujesz teraz jakiś wakacyjny wyjazd, gdzie będziesz moczyć się w różnych zbiornikach wodnych?
Tak, nad morze.
E, niestety, ale wiąże się to z pewną koniecznością. Nie należy moczyć tego przekłucia w takich zbiornikach wodnych. W morzu Jest woda słona i występują również glony. To absolutnie nie pomaga w gojeniu, wręcz przeciwnie, wydłuża bardzo ten proces i może dojść do infekcji. Poza tym na plaży jest piasek, a jeżeli to się dostanie do przekłucia, też może być duży problem. Także jeżeli chodzi o te przygody wodne, musisz bardzo uważać. Jeszcze jedno y, krótkie pytanie. Czy posiadasz jakieś zwierzątka, które mają sierść, futro, włosy?
Psy, kota i szczury.
Y, które z tych zwierząt biegają po twojej pościeli? Śpią z tobą?
E, tylko pies ze mną śpi.
No to niestety, ale od dzisiaj musisz wprowadzić troszeczkę nowe zasady. Jak wrócisz do domu, należy zmienić pościel na świeżą. Dobrze byłoby odkurzyć pokój i przez najbliższe dwa trzy miesiące, no piesek niestety, ale nie może z tobą spać. Staraj się też nie dopuścić do tego, żeby pies czy kot jakoś, nie wiem, łebkiem łasił się w okolicy przekłucia, bo może wyczuć, że masz tam ranę i te zwierzaki będą chciały polizać, żeby ci po prostu pomóc z gojeniem. Niestety nie jest to dobry pomysł, ponieważ no, jest bardzo dużo tam bakterii. Owszem, psy, koty wylizują sobie rany, żeby w ten sposób się szybciej wygoić, natomiast niekoniecznie to musi człowiekowi pomóc. To chyba wszystkie informacje przed przekłuciem. Jesteś gotowa na ból, cierpienie, krew i łzy?
Jestem gotowa.
Super, to zaczynamy. Poproszę Cię, Nika, teraz, żebyś jakoś związała włosy, żebyś chociaż mi tylko to jedno ucho odsłoniła, a ja przygotuję w tym czasie stanowisko. Co wybrałaś?
Ten jednorożcowy, fioletowy.
Jednorożcowy, piękny kolor. Nowa nazwa, jednorożcowy kolor, piękny. Będzie industrialik ułożony w ten sposób.
Ładnie.
No to się cieszy. To lecimy z tematem. Wdech i wydech. Nie przeciekasz w tym miejscu.
Jej.
Pięć miejsc do oczyszczenia. Każde z tych miejsc czyścisz albo nowym patyczkiem, albo drugą czystą stroną. Patrzymy w lusterko. Nie łapiesz za samą kulkę, tylko w opuszki palca kulkę, a czubkami delikatnie przytrzymujesz ucho. Teraz jak ruszam kolczykiem, rusza się całe ucho, a kolczyk się nie przesuwa. To jest ważne, bo wszystkie te wydzieliny zaschnięte, które będą na pręciku, nie wprowadzisz do kanału i nie spowodujesz tym samym spowolnienia procesu gojenia ani infekcji. Więc przytrzymujemy w opuszki palca kulkę, a czubkami lekko trzymamy kolczyk i czyścimy dokładnie po przeciwnej stronie dotrzymanej.
Z każdej możliwej strony dokładnie oczyścić. Nowy patyczek albo druga czysta strona i jedziemy tutaj. Czyścimy tu. Wiem, że boli. Następnie dokładnie cały pręcik należy oczyścić. Jak masz możliwość i uda się wcisnąć od spodu, też jest bardzo ważne, żeby tam oczyścić. I na samym końcu czyścimy dokładnie to, co wcześniej trzymałaś w dwóch palcach. Staraj się utrzymać kolczyk tak, żeby luz był z obu stron. Nie musi być taki sam luz i tutaj, i tutaj. Ważne, żeby ani tu, ani tu kulka ciała nie dotykała. A teraz nie tylko ja, ale pewnie i wszyscy chcieliby się dowiedzieć, jakie były Twoje odczucia w trakcie zabiegu, jakie teraz masz odczucia po.
Przed samym przekłuciem, wiadomo, towarzyszył mi stres, natomiast jak wspomniałam wcześniej, mam niski próg bólu, więc nie mogę zaprzeczyć, że nie bolało, bo w sumie mnie osobiście bolało dosyć bardzo, ale polecam tego typu przekłucie, myślę, że warto mimo wszystko.
W takim razie, Nika, dziękuję Ci bardzo za wzięcie udziału w naszym odcinku.
Ja również dziękuję.
A Was zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawiajcie je w komentarzach i do zobaczenia w następnym odcinku.